Siadaj na ławkę.
A witajcie!
A witajcie, Marysiu, chodź do mnie, chodź.
Józia! A czemu ten sosek się był z tym Kaźmirzem?
Co? Myślał, że to zresztą jego jajka były, a Stasek myślał, że to jego. Zaczęli się pucować obydwa.
A jakie jego joja, co ty mi tu mówisz?
On mówi, że jego jajka.
To nasze joja były. Nie wasze.
Nasze!
No nie, na pewno nie.
Nasze były, bo mówił, że nasze.
U nas kura nios, niosi, nosi się.
U nas niesie takie duże, wasze małe.
A u, u nas dużo jest małych, a u was jedno.
Jaka
Popatrz, co żem kupiła. Byłam na mieście, mam torebkę nową. Po...
Na jarmark dzisiaj był?
Był dzisiaj, był i, i popatrz.
Ale piękna czopka, myślisz, że będzie na mnie?
Przybierz, przybierz. Ja sobie też kupiła.
To na tę imprezę, tak? Na tę zabawę?
Na zabawę pojedziemy, konia pożyczymy od Henia do nam i będzie zabawa.
Pojedziemy, pojedziemy, ale korale trzeba jakieś jeszcze sprawić.
Do kościoła trzeba się pomodlić za...
Dobry!
Ojej, je, je!
O, idzie, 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 idzie Stasek!
Kaźmierz! Ku... Kaźmierz? Popatrz, jaką copkę se kupiła.
Kaźmierz! No piękno copka, Kaźmirza my trzeba.
A po co ci Kaźmierza?
Maryśka mi też
On
Mam sprawę do niego.
kupiła.
wypił wczoraj dużo i zasnął pod sklepem.
Ja mam sprawę do niego jedną. Kaźmierz!
Kaźmierz, Stasek do ciebie przyszedł, chodź!
Byłaś! Toś ty w wychodku siedział, ją cię szukał.
A co miał robić, jak mu się srać chciało?
Ci wczoraj rozum odebrało, to dzisiaj chodź tutaj do nas.
Ta nagotowała jakiś boszczu, cholera wie z czym.
Kaźmierz, mam sprawę taką do ciebie i no to na osobności trzeba.
Co ci trza? Godej mnie.
Tu przy babach nie możewa godać. Cześć.
Czego nie możewa?
Mam taką sprawę. Flaszeczkę mam do obalenia.
To idziemy. Wy se godejcie, baby?
Ja ci dam flaseczkę! Żadną flaseczkę nie będziesz pił!
Chodź.
Ja ci dam tutaj! Do domu! I do domu!
Jak mleka flaszkę ino!
Do domu!
Siadaj tam, babo, durno!
Zapłaciła za to, bo to taki...
Kaźmierz, chodź no na chwilę. Takie łokowitki zrobił dobre.
Bliżej, no.
Skosztuj.
Ale dobro, ale dobroś, porządno zrobił. Stachu, pytyś to jest, to jest harbadzie.
Dobro my wyszło, dobro my wyszło, skosztuj.
Pyszno, pyszno.
Jak szlak trafi z tymi babami, to nie dojdzie do ładu.
Gdzie to moja to jak się darła? Się darła?
Jak się moja po łebie mnie wypra.
Nie, bo ona nie, bo ona, bo, bo nie, nie wolno pić, bo to, bo to, bo to nie, niedziela jest.
Bo chłop jak po robocie się, się odrobinę napije, to już nie, tylko trzeba prać po łebie.
No, po robocie w niedzielę.
Szlak trafił.
Ale dobreś to zrobił, porządneś to zrobił, porządne. Takie dobre.
Dobre i no mało trochę, mało. Ido, ido, siedzą.
Siedzą tam, siedzą, siedzą, siedzą tam.
To masz pij jeszcze. Jak braknie, to jeszcze przyniesę mą w chałupie.
Tak?
Tak.
Jo, pij. Dobreś to zrobił.
Trzeba się tak przyjechać na przykład, to musimy
Żeby one tu gdzie nos nie zajrzały.
Nie zejrzą, no gdzie to? Stare baby, gdzie one gówno, gówno słyszą.
Wypijemy, a później zaczną się
Am się wczoraj ochlał, godą ci Kaźmierz.
Coś się ochlał, po robocie się ochlał.
Takem się ochlał, że nie wiedział, gdzie żem spo, społem ze świniami w chlewku.
To tyś spał z tą bronką?
Starą mnie znalazła rano, unożany w gnoju.
Olo Boga, toś nawet słomy nie spójno gnoju.
Szlak trafił. E, ja nie wiedział.
Aj, aj chłopie, panie.
Siedzą.
Siedzą, siedzą. Hafty slutki, brudki opowiadają, ne?
Ja to już mam dość tego. Takie kurwa miceje. Nie ma już.
Już nie ma.
Nie ma, dobra, chodź, bo znowu nas gdzie nakryją.
No, będę.
Gdzie się hopy były?
Gdzieście chłopy byli?
A gdzie my były?
A gdzie my byli? Nie byli my nigdzie.